Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam was w kolejnym odcinku z Timberborn. Słuchajcie, w ostatnim odcinku dopadła nas plaga głodu i niestety nasze bobry poumierały w dużej mierze. Na szczęście udało nam się wykaraskać trochę z problemu. Zaczynamy się odkuwać żywnością, także wznowimy sobie w tej chwili grę. Nastąpiła również susza, susza, która będzie trwała w tej chwili trzynaście dni. Udało nam się skonstruować tutaj piękny rezerwuar wody, który będzie nam trzymał wodę w najgorszych chwilach. Słuchajcie, zanim jednak przejdziemy dalej, chciałbym spróbować rozwinąć nieco bardziej nasz rezerwuar. Dokładnie w sposób taki, że zabudujemy tutaj jeszcze to groblami. W ten sposób. Ok. Tutaj możemy tą ścieżkę usunąć i zbudować schody ku górze, tak aby bobry były w stanie się tam dostać. I słuchajcie, w tym miejscu również trzeba by było się dostać jakoś na górę. Także usuniemy sobie te schody, zbudujemy sobie za nich, za nie platformę, a w tym miejscu usuniemy sobie ścieżkę, zbudujemy schodki i dobudujemy kolejne schody w górę. Dzięki temu woda nie będzie się nam przelewać bokami. A tutaj będzie trzeba jeszcze zbudować groblę oczywiście. Dobra, i w ten sposób będziemy zabezpieczeni do końca. Ok. Czy to w ogóle jest w naszym zasięgu? Czy my jesteśmy w stanie to zrobić? Centrum miasta, gdzie ono było? Tutaj. No dobra. Myślę, że będziemy w stanie. Jak zbudujemy dalej te schodki, to powinno nam się tutaj pokazać jeszcze ścieżka zasięgu. Ok, na chwilę obecną nie przenosimy się do drugiego miasta. Nie stać nas na to, nie mamy wystarczającej ilości bobrów, także musimy się skupić na tym, co mamy. Niezadowolenie bobrów nam, znaczy dobrobyt, negatywny dobrobyt bobrów spada w dół z racji na to, że mamy coraz więcej żywności i coraz więcej bobrów jest najedzone. Z zapasami wody stoimy całkiem przyzwoicie. Coś tutaj patrzę, że nie, nie pompują nam wody, mimo że zapasy wody są praktycznie puste. I to jest dosyć dziwne. Dajemy tutaj nieco wyższy priorytet. Niech pompują, kurczę, tą wodę. Możemy sobie spostrzec, że bobry zbierają kasztany. Bardzo, bardzo fajnie. Mamy tych kasztanów coraz więcej. dziewięćdziesiąt osiem kasztanów, słuchajcie, które będzie można za niedługo upiec. Dzięki czemu będziemy mieć więcej żywności. Z tego co widzę, bobry ruszyły już z budową e, dalszego fragmentu zapory. Niekoniecznie w sposób taki, jak tego chciałem, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Myślę, że zbudujemy sobie w takim razie tutaj kilka platform, które będą w stanie udostępnić im to miejsce do budowy reszty.
Myślę, że stąd sięgną. Jedną kratkę chyba mają w zasięgu, także to powinno wystarczyć. Ok, zarówno platforma, jak i schody są już zaopatrzone w towary potrzebne do ich wybudowania, także myślę, że w przeciągu dwóch najbliższych dni zostanie to zrobione. Skończyły się nam kłody, także przekierowaliśmy jednego bobra do pracy przy ścinaniu drzew. Zapasy wody nam rosną. Sama wartość zapasu wody jest w tej chwili na całkiem jeszcze przyzwoitym poziomie. Bo musimy pamiętać o tym, że mamy tutaj spory rezerwuar wody, także wody nam w tym, tym razem w trakcie tej suszy nie braknie. Zostało nam jeszcze dziesięć dni suszy. Możemy troszkę wody spuścić, tak aby napełnić nasze zapasy w korycie rzeki. Dobra, tyle ile mogliśmy to wypuściliśmy. Śluzy zostały otwarte na poziomie dwa i pół. Teraz należy poczekać, aż Teraz należy poczekać, aż woda się ustabilizuje. I jeżeli będzie taka potrzeba, spuścimy oczywiście wodę dalej. Do naszej bobrzej osady niebawem trafi dziewięciu kolejnych pracowników, ponieważ bobry dorastają. Na razie musimy uzupełnić braki w ludziach, które wygenerowały nam masowa śmierć głodowa. E, zaraz jak tylko to uczynimy, słuchajcie, myślę, że skupimy się na, eks- na eksportowaniu bobrów oraz dóbr do drugiej osady w celu pozyskiwania scrap metalu. Bez tego ani rusz. Gdy będziemy mieć scrap metal, zbadamy sobie takie rzeczy jak huta, dzięki której w sumie możemy zbadać sobie hutę już w tej chwili. I słuchajcie, huta by musiała stanąć gdzieś w tym miejscu. Oczywiście jest to low priority, niskiego priorytetu. Eee, oczywiście do składowania metalu z huty będzie potrzebny nam jakiś magazyn, także zbudujemy sobie również magazyn, który będzie przez, który również będzie przeznaczony do składowania właśnie metalu. Słuchajcie, zbadaliśmy sobie wodowskaz, który będzie nas informować o poziomie wody, tak abyśmy nie musieli glitchować już e, gry, tylko po prostu sobie będziemy sprawdzać na wodowskazie. No i poziom wody jest bardzo, bardzo niski, mamy ósmy dzień dopiero. Musimy opuścić znów śluzę w dół i wypuścić nieco wody do naszej osady. Mam nadzieję, że tej wody nam, słuchajcie, wystarczy. Ok, nasz wodowskaz jest już aktywny i widzimy, że mamy jeden poziom wody. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy nam to wystarczy. Mam jeszcze siedem i pół dnia suszy. Na chwilę obecną zapas wody jest całkiem przyzwoity, ale nie mamy żadnych narzędzi do irygacji, więc może sobie odblokujemy tutaj wieżę irygacyjną, która będzie w stanie zanawadnić nasze pole uprawne za pomocą wody zebranej z e, właśnie naszych, e, słuchajcie, zapasów. Także stworzymy sobie tutaj jedną wieżę irygacyjną. W tym celu musimy niestety wykasować część naszych pól uprawnych.
Bodajże cztery pola uprawne. No i oczywiście jeden pracownik będzie musiał być przeznaczony do wieży irygacyjnej, tak aby miał kto napełniać tą wieżę irygacyjną. Ale zrobimy to, jest to nam potrzebne. Nasz wodoskaz nieco się obniżył. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tym, co mieliśmy, a tym, co teraz mamy w tej chwili. Jest spory ubytek wody. Nie starczy nam tej wody raczej, słuchajcie, do końca suszy, także myślę, że tutaj trzeba będzie spriorytetyzować i czym prędzej wybudować wieżę irygacyjną, tak abyśmy mieli nawodnione te pola. Moi drodzy, wieża irygacyjna powstała, wytypowaliśmy jednego z pracowników, który będzie pracować w nawadnianiu pól. Zostało nam cztery dni suszy, wody zostało naprawdę bardzo mało, także musimy się wziąć za nawadnianie tych pól koniecznie. No i niestety ubywa nam troszkę zasobów wody pitnej, ale myślę, że to jest niski koszt w porównaniu do tego, co by się wydarzyło, gdyby nam wszystko obumarło na tych polach. Tak chociaż będziemy w stanie przetrwać najbliższe susze bez problemu i nie martwiąc się o to, że zabraknie nam pożywienia. Chociaż tego pożywienia mamy całkiem sporo w tej chwili. czterysta sześćdziesiąt jednostek żywności, trzysta siedemdziesiąt marchewek. No myślę, że jesteśmy w stanie teraz się utrzymać, ale oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Wysycha za jeden przecinek osiem dnia. No, susza potrwa jeszcze trzy i pół dnia, także na spokojnie musimy poczekać, aż to wszystko minie. Mam nadzieję, że jedynie bobry nie umrą nam z pragnieniem, bo widzę, że zapas wody nam strasznie zmalał. Myślę, czy by teraz nie zacząć, wy-, zacząć. Myślę, czy następnym budynkiem, którego nie zbadamy, nie będzie średni zasobnik na wodę. Eee, I to będzie już dużo, dużo większy zasobnik, także mógłbym nawet w tym celu poświęcić część tego pola. On zajmuje... Ile kratek on zajmuje? cztery na cztery. Ok, zniszczymy tutaj część pola uprawnego, cztery na cztery. Nawet dwa razy cztery na cztery i postawimy sobie tutaj ten właśnie zasobnik na wodę. Jak tylko będziemy mieć taką możliwość. I dwa takie duże zasobniki na wodę powinny nam zapewnić dobry zapas wody. No, zostały nam sześćdziesiąt cztery jednostki wody. Wieża irygacyjna zabiera nam bardzo, bardzo dużo wody, ale nie mamy wyjścia. Dwa dni, sześćdziesiąt jednostek wody. Ok. I to potrzebuje aż trzydziestu desek, jedna sztuka i dwudziestu kół zębatych. Także koła zębate niebawem będą musiały ruszyć. Włączymy sobie to i to. No ale żeby to wszystko nam ruszyło tak jak trzeba, potrzebujemy większej ilości, słuchajcie, drewna. W sumie to możemy już to odpalić.
No i oczywiście będziemy musieli wybudować średni magazyn na koło zębate. Chociaż koło zębate chyba były składowane w tym miejscu, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, koło zębate były magazynowane w normalnym magazynie. Dobra, to postawmy tutaj gdzieś normalny magazyn na koło zębate. Może w tym miejscu. Dajmy na to najwyższy priorytet. Oczywiście i koła zębate. Ok. Masz magazynować wodę, ty też masz magazynować wodę. Skończyła się nam woda pitna. Jedynie wieża irygacyjna jeszcze chwilkę działa, ale został tylko jeden dzień suszy, także myślę, że sobie już to spokojnie przetrwamy. Woda niedługo spłynie na nasze równiny i będziemy mogli znów, słuchajcie sobie, zapełnić nasze koryto rzeki. W sumie nie przemyślałem tego do końca. Mogłem zrobić pole uprawne w tym miejscu, las w tym miejscu, ale mądry Polak po szkodzie, jak to mawiają. Musimy czym prędzej, słuchajcie, zorganizować produkcję dynamitu, tak abyśmy mogli otoczyć naszą osadę wodą. Zatamować to oczywiście, nie umożliwiając wodzie wypłynięcia z naszej osady. Bobry są coraz bardziej spragnione. Te marchewki nam już raczej nie usną, ziemniaki, no ziemniaczki mogą uschnąć. Dopiero co były zasadzone zresztą, także może być ciężko. Marchewek mamy bardzo solidny zapas, także myślę, że to sobie spokojnie przetrwamy. Okej. Zastanawiam się coraz bardziej nad tym, jak rozwiązać sprawę suszy, przyszłych suszy, które będą coraz dłuższe, nie mając zbytnio dużych zapasów wody. Może to być nieco problematyczne i wypadałoby czym prędzej odpalić drugą sekcję naszej wioski, naszej drugą naszą osadę, w celu właśnie zatamowania większej ilości wody w tym miejscu, dzięki czemu byśmy mogli przechowywać jej znacznie więcej i być może zapełnić również tutaj to koryto rzeki, dzięki czemu byśmy zyskali kolejne połacie terenu, które byłyby, które nadawałyby się pod pola uprawne. Woda już wypływa, bobry są spragnione, czekają na tą wodę, także zaraz, zaraz będziemy mogli, słuchajcie, je napoić. Zaraz wszystko nam z powrotem odżyje. Świetnie, woda już wypełnia nasz tutaj rezerwuar, koryto rzeki. Zamykamy szybciutko naszą zasuwę, zaporę. Myślę, że można wznowić budowę tych grobli. Dobra, zamykamy naszą zaporę w stu procentach.
Ale nawet mamy lokalne podtopienia, słuchajcie, ze względu na masywny napływ wody. No ale tak, to, tak już jest właśnie urok tego. Jak tam budowa naszych dużych zasobników? pięć na dwadzieścia kół zębatych. Idzie to nieco mozolnie, ale myślę, że będziemy w stanie oczywiście się z tego wykaraskać. Ok, bobry są spragnione. Cały czas widzę, że nie mają wody, jest pragnienie. Ale myślę, że teraz już to ogarniemy. Pompy wodne ruszyły, bobry mogą się napić. Myślę, że tutaj wrzucimy jeszcze jednego bobra do pompowania wody, tak aby nam jej nie brakło zbyt szybko. No niestety zmarło nam kilku, zmarło nam kilka bobrów, ale to raczej ze starości, jak zresztą sami widzicie w tym miejscu. Bobry umarły ze starości. Dobrze. Mamy trzydzieści osiem bobrów. Wszyscy mają na chwilę obecną pracę, także nikogo nie odsyłamy do drugiej kolonii. Musimy się wstrzymać jeszcze z tym tematem nieco dłużej. Już mamy zapowiedzianą kolejną suszę. Bardzo, bardzo niedobrze. Nie mamy żadnych zapasów wody. Mamy całe trzy dni na to, aby zebrać zapasy. Najwyższy priorytet. Musimy zabudować czym prędzej tę groblę, żebyśmy jak najwięcej wody zdołali nagromadzić. Budujemy kolejną jej część. No przed kolejną suszą na pewno zdążymy, mamy jeszcze trzy dni, ale kurczę, wypadałoby chociaż część zasobników zapełnić. Nasze bobry nadal są spragnione po ostatniej suszy. Coś wam powiem, powiem wam szczerze, że czarno to widzę. Moglibyśmy jeszcze, słuchajcie, spróbować wybudować tutaj zaporę, która by nam przytrzymywała nieco wodę, ale nie wiem, czy jest sens to robić w tej chwili. Także się wstrzymajmy. A wy co, nie macie co zbierać? Chyba macie co zbierać. Trzech pompiarzy i żadne, żadnej wody nie mamy jeszcze odłożonej. Bardzo, bardzo niedobrze. Pół dnia. czterdzieści sześć jednostek wody mam odłożone. I to w tym miejscu, w którym tak naprawdę nas to za bardzo nie rusza. Ok, mamy dziesięć kół zębatych, czyli już powoli, powoli zbliżamy się do produkcji. No i nadchodzi susza, moi drodzy. Poziom wody się nam wyrównał. Mamy suszę. Powiem wam szczerze, niewiele nam dało wzniesienie wyższej fortyfikacji. Mamy piętnaście dni suszy. Tego raczej nie przetrwamy już w ten sposób. Nie mamy wystarczającej ilości wody zmagazynowanej. Jest to dosyć ryzykowne, to co się dzieje w tej chwili. Zastanawiam się, czy nie zburzyć tego zbiornika. Nie ma w nim wody tak czy inaczej. Odzyskamy dwanaście kłód. Eee, I słuchajcie, zatrzymamy to.
Opróżnij. Zrobimy to w ten sposób. Zburzymy sobie ten zbiornik, zburzymy sobie ten zbiornik i zburzymy sobie ten zbiornik. I słuchajcie, tutaj dobudujemy sobie ścieżkę w ten sposób. Ok, jest opróżniony, możemy go zburzyć. Burzymy ścieżkę, która przylega do wody w tym miejscu i na jej miejscu zbudujemy sobie pompy wodne. Jeszcze dwie. Wreszcie jakieś zapasy wody nam powstały, słuchajcie. To jest pozytywna, pozytywny aspekt. Zastanawiam się, czy tutaj byśmy nie mogli znieść również pompy. Moglibyśmy znieść pompę. Co prawda taką awaryjną, ale byłaby. Ok, i tutaj trzeba wyciąć to drzewko i postawić na jego miejscu drogę. Oczywiście będziemy mogli to zrobić dopiero w momencie, w którym w momencie, w którym, słuchajcie, usuną to drzewo. Zobaczcie, jak szybko ubywa nam wody. Dopiero co, dopuszcz- dopiero co się zaczęła susza tak naprawdę. Minął, minął dzień z hakiem, a nie mam już trzech czwartych naszego zapasu wody. Bardzo źle to wygląda. Nie będę ukrywać. Jak tam duży zasobnik? szesnaście na dwadzieścia. Jeszcze cztery zębatki. Jeszcze cztery zębatki, żeby uzyskać wyższy poziom produkcji. Ok, dopuściliśmy tyle wody, ile byliśmy w stanie. Zostało nam... Matka, jak ta woda szybko odparowywuje. trzydzieści, o, czterdzieści. Ok, wieczorem widzę, że tej wody trochę przybywa. Ale to jest nic, nic. To jest zero. A, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ok, mamy duży rezerwuar wody. trzysta jednostek wody jest w stanie pomieścić. Bardzo fajnie. Myślę, że szybko sobie wypompujemy teraz tą wodę, która jest możliwa do wypompowania i umieścimy ją w rezerwuarze. Im szybciej to zrobimy, tym lepiej tak naprawdę. Ok, tutaj widzę, że też pompuję wodę powolutku, delikatnie. Nie ma za bardzo gdzie jej odkładać, także bardzo dobrze. Irygacja działa. Irygacja w sumie w tej chwili jeszcze nie jest potrzebna, ale słuchajcie, zostało nam dziesięć i pół dnia jeszcze suszy, a my stoimy naprawdę słabo z wodą. Myślę, że trzeba coś zrobić w tym kierunku, żeby pozyskiwać tej wody nieco więcej. Ale co my możemy zrobić? Musielibyśmy ruszyć do drugiego miasta i chyba tak będzie trzeba zrobić, tylko kurczę... Kurczę, nie ma za bardzo kogo tam wysłać. To jest problem. To jest duży problem. No dobra, spróbujmy może tak. Naukowców nie mamy. Tutaj mamy tego ziomeczka, on musi być. Tu jest jeden naukowiec. Zatrzymajmy go w takim razie.
Tutaj mamy czterech. Zmniejszmy ich ilość do dwóch. Oczywiście zawsze się znajdą jakieś miejsca, w których gdzieś tam ktoś tam będzie chciał pracować. Nadal nie mamy wolnych pracowników. To jest po prostu niemożliwe aż. Przecież około sześciu bobrów zwolniłem ze stanowisk pracy. Zatrzymajmy też jeszcze ten, tego zbieracza w tym miejscu. Jest wreszcie jeden bóbr. Okej. Aha, bo tutaj pracowało dwóch, od razu się wcisnęło. Dobra. Połączenia. To będzie pierwsze połączenie. Tutaj musimy zbudować jeszcze placówkę. Punkt odbiorczy, ok. Wytyczną ścieżkę. Klikamy tutaj i tutaj trzeba będzie dostarczyć przede wszystkim, słuchajcie, marchewki. Może tak, kłody, marchewki, wodę. Co jeszcze jest nam potrzebne do życia? W sumie to tyle. Nic więcej nam nie jest potrzebne do życia. Dorzućmy jeszcze jednego bobra. Będziemy mieć wtedy trzech, e, trzech bobrzych podróżników, którzy będą kursować. osiem, dziewięć dni, słuchajcie. dziewięć dni, słuchajcie, suszy bez zasobu, bez dodatkowej wody. Ok, przekierujmy w takim razie mm, migrację populacji. Nie, nie w tę stronę. Tak jest. Mamy kilku, to automatyczna migracja włączona niekoniecznie. Czterech bobrów możemy tam wysłać. Tutaj już mamy wstępne zasoby wody, co prawda tutaj nie ma, ale mamy tutaj już kłody. No dobra, myślę, że to będzie działało. Dobra, mamy te bobry, zaczęły od razu budować schody na górę, bardzo, bardzo dobrze. Potrzebuję tych schodów. Czy mam tutaj jeszcze jednego pracownika? Możemy dodać jeszcze jednego pracownika, możemy dodać jeszcze jednego pracownika. Wytyczną ścieżkę musimy tutaj transportować więcej kłód. Jak tam stoimy z wodą? dwieście osiemdziesiąt jednostek wody jedynie. No i siedem dni do przetrwania. To jest bardzo, bardzo długi okres czasu. Może być ciężko, słuchajcie. Może być naprawdę ciężko. Zapasu żywności na szczęście mam bardzo dużo. Także może sobie w jakiś tam cudowny sposób poradzimy. Trzeba koniecznie jak najszybciej uruchomić tutaj ten przepływ wody. No dobra, zaznaczmy tutaj tę trasę jako najwyższy priorytet. Dobra, możemy zaznaczyć również usunięcie tych krzewów w tym miejscu i oznaczyć to również jako najwyższy priorytet.
I myślę, że to na razie będzie musiało nam wystarczyć. Jeśli zbudujemy tutaj zaporę, jeśli zbudujemy tą zaporę i będziemy mogli też wybrać sobie na przykład śluzę podwójną, dwieście pięćdziesiąt punktów, postawimy sobie tą śluzę oczywiście w tym miejscu. Będziemy mieć dodatkowy rezerwuar wody, który będziemy zasilać nasz główny rezerwuar wody. No a z czasem myślę, że zabudujemy to jeszcze bardziej i będziemy mogli tutaj naprawdę dysponować dużą ilością wody. Ok. Jak tam sytuacja wygląda? Potrzebujemy desek na pewno. Kłód mamy już bardzo dużo, także teraz sobie od, odhaczymy jedne, te, jedne kłody i zaznaczymy sobie deski jako towar eksportowy. Ok, będzie trzeba zbudować jeszcze jeden magazyn. Ok, scrap metal już jest zbierany. Bardzo fajnie. Mhm. Teraz będzie trzeba sobie zaznaczyć jeszcze tutaj, zbudować magazyn, skład na deski. Deski. Ok, jak tam sytuacja? sto czterdzieści sześć jednostek wody. Bardzo, bardzo malutko. Niedobrze. Ok, czy bobry są w stanie usunąć to drzewo i te kilka drzew? Tak, są w stanie usunąć. Świetnie. W tym miejscu będziemy mieć wybudowane pompy wodne. Mam nadzieję. Pierwsze deski dotarły do drugiej osady i są budowane schody na górę. Czy nasz zasięg tam sięgnie w ogóle? Tak, zasięg na razie dochodzi do tego miejsca, także myślę, że spokojnie sobie dotrzemy jeszcze tam dalej. Kolejne schody powstały, bardzo dobrze. Niech budują, niech budują. W tej dzielnicy zostało szesnaście jednostek wody. No to pięć dni raczej nie przetrwają. W tej dzielnicy zostało, słuchajcie, osiemdziesiąt pięć jednostek wody. To ja bym zatrzymał może dostawy wody do tamtej dzielnicy i skupił się już na przetrwaniu po prostu tej suszy. Wydaje mi się, że będziemy w zasięgu bobrów. Także może być dobrze, może być dobrze, słuchajcie. Wydaje mi się, że uda nam się zbudować tutaj drugi rezerwuar. Oczywiście <clears throat> tutaj musimy dać priorytet na wszystko, co tutaj jest. Niech budują to w pierwszej kolejności. Koniecznie. Tutaj mamy dwóch budowlańców. Myślę, że nawet w tej chwili scrap metal nie jest tak ważny jak budowanie tamtej zapory. Niech budują czym prędzej, co mogą. Mamy tutaj trochę tego. Desek nie mamy w ogóle. A jak z produkcją desek stoimy w tym mieście? No to słuchajcie. No dobra, deski niby są transportowane, ale te bobry zaczęły chodzić bardzo wolno. Ze względu na brak wody. Usychają. Tutaj nie ma wody, bobry zaczęły usychać z pragnienia. Zostały trzy, zostało trzy i pół dnia. Nie wiem, czy przetrwamy tak długo do, kolejny, do końca kolejnej suszy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Myślę, że trzeba by było również zbudować ścieżkę w tym kierunku. I tutaj zbudować też groble.
Tak aby woda się nam nie rozlewała w tym kierunku, tylko przechodziła dalej. Bobry zaczęły nam umierać z pragnienia niestety. Nie mamy już skąd pozyskiwać wody, także będzie lipa. dwa przecinek trzy dnia suszy pozostało do końca. W jednej osadzie, jak i w drugiej kończy się woda. Tu mamy jeszcze czterdzieści siedem jednostek wody. No to bardzo dużo, ale nie mamy skąd brać wody. To jest dosyć bolesna wieść. Znów nam się skurczy populacja w głównej osadzie bobrów. Ok, kolejny dzień się zaczął. Jak tam z kłodami stoimy? Nie mamy kłód. Potrzebujemy koniecznie najwyższy priorytet pracy dajemy tutaj. Musimy zbudować koniecznie tamtą zaporę, aby mieć jak najwięcej wody na przyszłość. Także niech wszyscy pracownicy, którzy jeszcze żyją, którzy jeszcze mogą, transportują towary. Bez tamtej zapory sobie nie poradzimy, a tutaj nie ma nawet skąd pozyskiwać tak naprawdę drewna. Jest co prawda ten las obok, ale on nam kompletnie uschnie. Czy my to przetrwamy, moi drodzy? trzydzieści pięć bobrów nam tu zostało. Jeszcze jeden dzień. Zostało, słuchajcie, pół dnia suszy. Populacja bobrów nadal się jeszcze trzyma, ale nie wiem, jak to będzie z, z dniem jutrzejszym, jak to będzie wyglądało, czy uda nam się tak naprawdę przetrwać no tak, tak długo. trzydzieści dwa bobry. Jak tutaj stoimy z wodą? dwadzieścia trzy jednostki. Tutaj mamy zero od kilku dni. Zostało nam jedynie czternaście bobrów w głównej, w głównej siedzibie. No myślę, że w, te, w ten sposób to, słuchajcie, możemy sobie zapauzować teraz kilka domów, tak aby nie rozwijała się nam populacja zbyt szybko. Być może zbyt wielu bobrów nam się tutaj wprowadziło. Z tego tytułu mieliśmy olbrzymie problemy. Najwyższy priorytet na pompowanie wody. Cztery bobry zostały tylko i wyłącznie w tej dzielnicy. Jest ich bardzo mało. W drugiej dzielnicy. Ok, możemy zapauzować już to dostarczanie towarów do drugiej dzielnicy. Najważniejsze jest teraz pompowanie wody. Żywności mamy na tyle, że jesteśmy w stanie odbudować naszą bobrzą gospodarkę. Także na razie sobie damy spokój z transportem do następnej dzielnicy, w której tak naprawdę zostały nam tylko i wyłącznie marchewki. Słuchajcie, w tym miejscu zakończyłbym ten odcinek. W następnym odcinku spróbujemy odbudować naszą bobrzą cywilizację. Zobaczymy, czy uda nam się zrekonstruować to, co mieliśmy do tej pory. Także jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z Timberborna, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie w komentarzu, co mógłbym zrobić, by uratować nasze bobry. To wszystko z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!